Tak sobie myślę, Boże, czy ktoś się modli za wrogów politycznych, w sensie, no, że jesteśmy przeciwni komuś tam. Narzekamy na tego, tamtego, a czy ktoś uklęknie i powie, Boże, oddaję Ci jego serce, nawróć go, żeby pokochał tą Polskę, żeby coś tam. To mało mamy takich różnych, takich właśnie myśli. Mam takie pytanie, czy ktoś na przykład modli się za generała Jaruzelskiego, na przykład Kwaśniewskiego, o tu siostra się modli. A to powinno być zupełnie normalne. Modlimy się, żeby Bóg coś zrobił, żeby Bóg coś zrobił z sercem czyimś. Modlimy się za tych, którzy może krzywdę nam wyrządzili, czy coś innego nam zrobili w życiu. Jesteśmy chrześcijanami, którzy kochają. W prawdzie oczywiście, ale w przebaczeniu. Bracia i siostry, i teraz ta trzecia rzecz, czyli to takie chęć posiadania pieniądza. No, łapiemy się na tym wszyscy. I ludzie Kościoła też, którzy posługują, też się na tym łapią. Na pewno. To przebaczenie i ta trzecia rzecz. Bracia i siostry, jesteśmy świadkami takich zjawisk różnych dzisiaj w świecie, że wszystko dzisiaj jest magiczne. Tak, magiczne święta, magia świąt, jakieś tam właśnie magiczne drzewko. Używamy tego słowa wszędzie, gdzieś tu i tam. Magia. Co to znaczy w ogóle magia? I ta magia dzisiaj strasznie jest obecna w naszym świecie. W takich Włoszech mówi się, że jest więcej wróżek niż księży. Na przykład. A też w takich dużych miastach tych wróżek też jest ogromna ilość. Bracia i siostry, no stało się tak w naszej Polsce, no tam 30-40 lat, że no zaczęło się może od bioenergoterapii za zachwytem wschodem, Azją szczególnie. Kiedy pojawiali się bioenergoterapeuci, tak zwani uzdrowiciele, różni, ogromne tłumy gdzieś tam jechały, no to autokary były organizowane. Nawet właśnie, no to jakaś tragedia się stała, ja tego nie mogę zrozumieć jako młody ksiądz. W ogóle tego nie mogę zrozumieć. Jak to się stało, że 30 lat temu, 25 lat temu, nawet 20 lat temu księża przyjmowali takich różnych uzdrowicieli w kościołach. Z podziwem patrzę na mojego proboszcza z Kołobrzegu. Do tej pory pamiętam, kiedy przyszedł taki uzdrowiciel i prosił, żeby był seans taki w kościele, a on mówi, ten kościół do Jezusa należy, do nikogo więcej. Z podziwem teraz słucham, słyszę te słowa tego proboszcza wtedy. I mówię, Boże, jak on miał wiarę. Bracia i siostry, no i to polskie społeczeństwo nabrało się na tych bioenergoterapeutów bardzo mocno. Harris, Kaszpirowski, już pamiętamy dobrze. Dzisiaj możemy bardziej ocenić działanie Kaszpirowskiego. Nie wiem, czy wiecie, że Kaszpirowski został wydalony z Rosji. 500 jego uczniów w Rosji popełniło samobójstwo. To możecie poczytać w zwykłych takich encyklopediach dzisiaj już nawet, jakichś takich mówiących o ogólnych rzeczach.
Rozumiecie, że 500 uczniów Kaszpirowskiego popełniło samobójstwo? Bardzo dziwne rzeczy. I wielu z nas gdzieś tam stykając się z chorobą, z różnymi trudnościami w życiu, jakby nie mogąc sobie poradzić właśnie, medycyna konwencjonalna nie mogła poradzić z różnymi rzeczami, to gdzieś tam szukaliśmy różnych osób. No ale niestety, co to oznacza taka wizyta u bioenergoterapeuty? Oznacza otwarcie naszego serca na działanie złego ducha. Dlatego, że zaufaliśmy nie Bogu, ale zaufaliśmy komu? Ja się pytam, jak tak człowiek idzie do jakiegoś uzdrowiciela, no to komu ufa? No, że on uzdrawia, no ale w imię kogo on uzdrawia? No w imię Boga nie uzdrawia. W imię Boga na pewno nie uzdrawia. Uzdrawia w imię złego ducha. I to jest wielki problem. I dzisiaj no bardzo dużo ludzi jest naznaczonych właśnie taką wizytą. Idźmy dalej. Bracia i siostry, co siostra mówiła na początku. Horoskopy, zabobony, taki czarny kot, prawda, przebiegnie w drogę. Na przykład ktoś tam coś zapomniał, wrócił się do domu, usiądzie, żeby nie zapeszyć. Ile takich mamy różnych rzeczy. Czerwona wstążeczka, żeby coś tam się nie stało. Idźmy dalej. Te różne kamienie. Były takie mody przecież. Taka figurka, nie figurka, tylko piramidka egipska. Odpromienniki w naszych domach. Ogromna ilość różnych rzeczy, która ma coś spowodować w naszym domu, żeby żyło się lepiej. Idźmy dalej. Teraz później przedmioty na szczęście. Drzewka szczęścia, słonik na szczęście, kamyczek na szczęście, podkowa na szczęście, jemioła na szczęście. A tak jak siostra powiedziała na początku, to się sprzeciwia bezpośrednio Bogu żywemu. To jest tak, jakby Bóg był po jednej stronie, a my byśmy wybierali coś, co jest innego. Jakby Bóg nie wystarczał. Jakby Bóg nie był taki mocen, żeby coś zrobić w naszym życiu. Więc ruszamy po jakąś energię, po coś, co tamten człowiek ma. No ale to jest tak, jakbyśmy wybierali inne bóstwa w życiu. Bracia i siostry, dużo jest takich rzeczy. Różne techniki w naszym życiu, samo doskonalenia, szybkiej nauki jakiejś gdzieś tam, żeby coś się szybko nauczyć. Reiki, feng shui, ustawić sobie pokój, właśnie tak jak mówi feng shui. Różne jakieś metody przedziwne. Tego jest bardzo dużo dzisiaj, propozycji. Joga, walki wschodnie. Co się skrywa za walkami wschodnimi? Tak bardzo się proponujemy dzieciom walki wschodnie. Cała ideologia związana z bóstwem, albo z nirwaną, albo właśnie z tym, żeby osiągnąć jakiś stan. A joga na przykład. To nie ma tak, że jest jakieś ćwiczenie sobie oddzielne od właśnie całej filozofii związanej z jogą. Dlatego się modliłem na początku, bo część z was może się nie zgadza z tym, co ja mówię teraz. I walka jest w sercu.
Ale taka jest nauka Kościoła. Bóg jest jeden. Poza Bogiem nie ma nic. Poza Bogiem jest bagno i jest działanie złego ducha. Dlatego, bracia i siostry, chcemy was dzisiaj bardzo zachęcić do tego, byście oczyścili wasze serca i domy, jak siostra mówiła na początku, z tego wszystkiego, w czym pokładacie właśnie nadzieję. Bo my tylko jako chrześcijanie pokładamy nadzieję w Bogu. A teraz idźmy do takich rzeczy brutalniejszych jeszcze. Bo to taka wizyta albo wejście w takie rzeczy ma konkretne konsekwencje. Jest to wejście w działanie złego ducha, bardzo jasne. I owocem uczestnictwa w takich rzeczach. Wizyta choćby u jednej wróżki. Taki przykład wam powiem. Też na północy w takim mieście. Taka kobieta bardzo chciała wejść w rodzinę cygańską i bardzo się upodobniła do cygan i wyszła za mąż za cygana i pewnego dnia na jakiejś tam imprezie rodzinnej pokłóciła się z ciocią. I ta ciocia, cyganka, zaczęła ją przeklinać i powiedziała: od dzisiaj będę paliła za ciebie czarne świece. Tak jej powiedziała. To jest historia sprzed kilku lat. No i ta kobieta wyszła od tej cioci i skóra zaczęła ją piec na całym ciele. No i zaczęła chodzić po lekarzach, żeby jej pomogli, ale nic jakoś nie działało, lekarstwa, maści, nic, badania, zupełnie nic. I ktoś jej jakiś lekarz powiedział pobożny, a niech pani idzie do księdza. No i ta kobieta poszła do księdza, opowiedziała mu o tym, ksiądz się pomodlił, na 3 dni przeszło. Żadne pieczenie już skóry, ale po 3 dniach wszystko wróciło, wróciła do tego księdza, no to był jakiś wynik tego przekleństwa z tego wynika, bardzo mocny. I ksiądz zaczął tak głębiej rozmawiać i ta kobieta mówi, i ten ksiądz się pyta, a czy pani jest w związku sakramentalnym? Ona mówi, nie jestem. No to może niech pani porozmawia, jeżeli nie ma przeszkód różnych, to niech pani porozmawia z mężem, może się zgodzi i wtedy byście wzięli związek małżeński i Pan Bóg by was odciął od tego wszystkiego. No i rzeczywiście zgodził się mąż, poszli, spisali protokół małżeński, wyszli, jeszcze nawet nie wzięli ślubu. Spisali protokół małżeński, data ślubu, wszystko wyszli i wszystko przestało, wszystko wróciło do normy, przestała ją skóra piec. Takie są niestety właśnie konsekwencje przekleństwa. Takie mogą być. Bracia i siostry, też ja sam miałem takie zdarzenie w swoim życiu jako młody chłopak, mając 15 lat, poszedłem do wróżki raz w życiu. I ta wróżka, bo dzisiaj też wróżki są takie, że one mówią, że wierzą w Boga.
To też jest jakieś kłamstwo takie duże. Ona wróżyła z kart i tam wywróżyła między innymi, że mój wujek umrze. I tak się stało, mój wujek umarł po jakimś czasie. I pamiętam, że od tamtej pory, tak 2 miesiące jakoś po tym zdarzeniu, miałem takie sny, gdzie miałem takie dwa sny. Jeden sen to był taki, że ktoś mnie wciągał za łóżko, a drugi był taki, że właśnie ktoś dzwoni do drzwi, wstaję z łóżka, idę do drzwi, chcę otworzyć te drzwi, ale całym sobą czuję obecność kogoś złego. Więc nie chcę otworzyć tych drzwi, oddalam się i kątem oka widzę, że zamek się otwiera sam, drzwi się otwierają i się budziłem z krzykiem. I ten sen trwał około 6 lat w moim życiu. I później, kiedy już byłem, właśnie szedłem tą drogą Bożą za Panem Jezusem, tą szczególniejszą, oddania Mu swojego życia, rozmawiam z swoim ojcem duchownym i mówię, przez zwykły przypadek, mówię, a znów się dzisiaj nie wyspałem. On mówi, jak się nie wyspałeś? I opowiadam mu to zdarzenie, że właśnie mam taki sen. On mówi, to nie jest normalne, że masz taki sen. On mówi, wywoływałeś kiedyś duchy? Ja mówię, nigdy. Byłeś kiedyś u wróżki? I mi się przypomniało, że kiedyś byłem u wróżki. On mówi, klękaj, pomodlę się nad tobą. Wyspowiadałem się z tego, pomodlił się nade mną, jak ręką odjął. Już 13 lat nie mam w ogóle takich snów. Bracia i siostry, też pamiętam takiego chłopczyka małego, 6-letniego, który miał wielkie problemy w domu. Krzyczał, wrzeszczał, był przebadany psychologicznie, psychiatrycznie. I później Pan Jezus go uzdrowił, ale byłem ciekawy, co jest przyczyną tych takich trudności w jego życiu. Kiedy poszedłem do domu, rozmawiałem z całą rodziną, okazało się, że dziecko boi się jednego pokoju. To był pokój, w którym babcia kiedyś wywoływała duchy. Nie chciał ten chłopiec nigdy tam spać, ani przebywać. Bracia i siostry, konsekwencją choćby jednej wizyty u wróżki, albo u bioenergoterapeuty, albo tych wszystkich rzeczy, o których mówiłem. Co może być w naszym życiu? I bardzo często jest, bardzo często, nie zawsze. Depresja, niechęć do życia, bo diabeł zawsze to atakuje przede wszystkim, chęć do życia. Marzenia i różne plany na życie nie wychodzą, kłótnie w domu, rozwody, myśli samobójcze, złe sny. To są bardzo często takie zwykłe objawy takich rzeczy w naszym życiu. I często nawet wyobraźcie sobie, że przez 40 lat może coś się ciągnąć, bo właśnie ktoś coś kiedyś zrobił w życiu, że poszedł do takiego człowieka. Bracia i siostry, Proszę was, żebyście mieli taką wiarę jak ten mój proboszcz, który wiedział, że tylko Bóg uzdrawia, że tylko Bóg leczy. I my jako chrześcijanie, którzy mają to znamię święte, wyryte na sobie od Chrztu Świętego, przynależenia do Chrystusa, nie szukajmy gdzie indziej pomocy poza Bogiem. Dlatego proszę was, byście dzisiaj posprzątali wasze życie. Co zrobić? Jeżeli ktoś z was był w takim miejscu albo brał udział w tych rzeczach, proszę, żeby się z tego wyspowiadał. Proszę, żeby przyszedł na modlitwę. Właśnie dzisiaj po mszach świętych są te modlitwy, żeby ksiądz położył ręce. Jak bioenergoterapeuta kładzie ręce w imię złego ducha, tak ksiądz kładzie ręce w imię Chrystusa Pana, jedynego Zbawiciela i Boga. I żeby was ksiądz mocą Chrystusowego kapłaństwa uwolnił z tego wszystkiego. Także, bracia i siostry, przyjdźcie z tym wszystkim do Chrystusa i żeby to, co śpiewaliśmy przed Ewangelią, stało się dzisiaj naszym udziałem. Kluczu Dawida, Jezu Chryste, który otwierasz bramy wiecznego Królestwa, przyjdź i wyprowadź z więzienia jeńca siedzącego w ciemnościach. Jeżeli ktoś jest spętany tymi sprawami, Jezus ma moc i chce to uczynić. Uwolnić nasze życie z tych ciemności. Amen. Do Boga jedynego, prawdziwego, zanieśmy nasze prośby.
Będziemy powtarzać.